Tutaj na wałku sprzęgłowym mam zaznaczony jeden klinik z wieloklinu i odpowiadającą mu pozycję na tej tulejce. Tym wałkiem będziemy robić jeden obrót i z tyłu będziemy obserwować liczbę obrotów na kątomierzu. Zaczynamy sobie od pierwszej dźwigni i robimy pełen obrót. To przełożenie jest 1 do 1. Teraz ta dźwignia w drugą stronę. Ustawiamy 0 i 360 stopni na silniku. Tak, odczytujemy pomiar 254. I tak sobie powtórzę pomiar z tymi dwoma pozostałymi dźwigniami i podam wam wyniki. 158, 80 stopni i 400.